Tym filmie pokażę Ci 15 tipów i tricków do Bedwarsów, które pomogły mi się stać lepszym graczem. Od podstaw po triki, które mogą realnie podnieść twojego skilla. Zaczynajmy! Na początek nauczę Cię wszystkiego, co powinieneś umieć w PvP. Pierwszą mechaniką, którą powinieneś opanować, jest hit select. Istnieją trzy znane typy hit selecta. Pierwszy, o którym chciałbym powiedzieć, jest moim ulubionym. Short hit select. Aby go zrobić, musisz zacząć klikać, kiedy tylko przeciwnik zacznie cię bić, dając mu pierwszego hita, a potem zacząć od razu go bić i zadać mu combo. I to by było na tyle, jeśli chodzi o short hit selecta. Drugi typ hit selecta to long hit select. To prawie to samo, ale zaczynasz klikać, kiedy przeciwnik już cię uderzy i dotkniesz ziemi, w 100% wykorzystując low grounda, co pozwala łatwo wygrać walkę. Trzecim i ostatnim typem hit selecta, który chcę Ci przedstawić, jest double hit select. Połączenie long i short hit selecta, gdzie dajesz przeciwnikowi dwa hity, a po drugim od razu zaczynasz go bić. Pamiętaj jednak, że ta metoda nie zawsze działa, więc trzeba być ostrożnym. Jeśli jednak ją dobrze wykonasz, twój przeciwnik najprawdopodobniej przegra, nie mogąc cię trafić i tracąc aima. Teraz przejdziemy do kolejnego typu walki, czyli W-tap. Głównym celem W-tapa jest redukowanie knockbacku. Wystarczy, że po każdym hicie klikniesz W, żeby się lekko na moment zatrzymać i zresetować sprinta. To pomaga zmniejszyć knockbacka, co jest szczególnie przydatne w trakcie walki. Następny trik, który warto opanować, to S-tap. Przedstawię Ci dwa typy S-tapa, czyli zwykły S-tap. Działa to podobnie jak W-tap, czyli po każdym hicie cofasz się, klikając S. Działa on najlepiej wtedy, gdy przeciwnik ma za sobą ścianę, a ty nie chcesz, żeby cię hitnął. Drugi typ S-tapa to S-tap w locie, czyli mniej znana wersja, w której skaczesz i w trakcie lotu klikasz S, aby zabić przeciwnika. To świetny sposób, kiedy zauważysz, że przeciwnik dostał mniejszy knockback, niż się spodziewałeś, i chcesz cofnąć się, żeby uniknąć hitów od niego, lub po prostu zacząć combo. Kolejną i ostatnią metodą PvP, którą Cię nauczę, jest block hit. Jeśli ktoś nie wie, to działa on tak, że w trakcie klikania lewym przyciskiem myszki trzeba klikać także prawy, aby blokować się swoim mieczem. To, co większość osób pewnie wie, to że block hitowanie pozwala Ci zredukować obrażenia. Również kiedy robisz go w trakcie walki, możesz nawet zadać dodatkowego hita. Block hitowanie czasem pomaga również zwiększyć reacha i nie do końca wiem, jak to działa, ale jest naprawdę przydatne. Jedynym minusem jest to, że block hit wyłącza twój sprint, więc jeśli go zepsujesz, to prawdopodobnie przegrasz fighta, więc radzę uważać na to i dobrze go wyćwiczyć. Teraz przejdziemy do block placementu. Pierwszym typem stawiania bloków, który Cię nauczę, i jednym z moich ulubionych, jest edytowanie. W edytowaniu chodzi o to, że stawiasz bloki, aby zablokować twojego przeciwnika, a następnie je wykopujesz i zaczynasz go bić. Potem możesz albo od razu zacząć bić przeciwnika, albo cofnąć się i zrobić to samo jeszcze raz. Najlepsze w tej technice jest to, że możesz postawić bloki w dowolnym miejscu i zaskoczyć przeciwnika, wykopując go w odpowiednim momencie. Więc im bardziej kreatywny jesteś, w tym lepszy sposób możesz go zaskoczyć.
Kolejną metodą jest God Method. To też jedna z moich ulubionych technik, ponieważ jest ultra prosta, ale efektywna. Wystarczy, że postawisz dwa bloki przed przeciwnikiem, a potem obejdziesz je wokół, kiedy przeciwnik się zbliży i nie spodziewa, że postawisz jeszcze jeden blok. Dzięki temu wchodzi w niego i zaczyna go bić, a nie ciebie. Z pomocą przychodzą tutaj też lagi serwera, ponieważ jest tak, że jeśli serwer ma lagi, a każdy jakieś ma, to trzeba poczekać, aż wszystko przejdzie z twojego komputera do serwera, a potem do komputera twojego przeciwnika. Działa to tak, że nawet jeśli mój przeciwnik chce mnie uderzyć i nie wchodzi w ten pilar, to zazwyczaj ja go mogę pierwszy hitnąć. Ta technika jest bardzo prosta i daje świetne rezultaty, więc naprawdę polecam ją wypróbować. Możesz też po postawieniu tych dwóch bloków zmylić przeciwnika, idąc w jedną stronę, a potem w drugą, co jest jeszcze bardziej efektowne. Teraz przejdziemy do fightów na bridge'u, ponieważ to też naprawdę ważna rzecz. Pierwszym trikiem, który ci przedstawię, jest high ground na bridge'u. Jeśli jesteś na bridge'u, możesz podbudować się trochę do góry i potem zeskoczyć na przeciwnika, zrzucając go do voida. Działa to tak dobrze, ponieważ nawet jeśli uderzycie się nawzajem ze swoim przeciwnikiem, to on dostanie knockbacka do voida, a ty nie, co pozwoli ci łatwo wygrać fighta, ponieważ kiedy dostaniesz fall damage, nie powinieneś dostać żadnego knockbacka. Kolejnym trikiem jest okrążanie bloków. Na przykład po postawieniu pilaru możesz przejść bokiem, stawiając blok po jednej stronie i przechodząc dalej. Ta technika wymaga trochę wyćwiczenia, szczególnie jeśli chodzi o movement i aim, ale jest bardzo przydatna, gdy nauczysz się ją robić. Dalej mamy block trapowanie. Większość graczy zna block trapy, ale warto o tym przypomnieć. Jeśli przeciwnik idzie na ciebie, wystarczy wykopać jeden czy dwa bloki i postawić pilar przed nim, żeby go strapować. Jednak nie polecam tego robić, jeśli grasz z dobrymi graczami, bo najprawdopodobniej się to po prostu nie uda. Ostatnim tipem do bridge fightów to ustawianie się. W trakcie walki na bridge'u możesz skierować swój celownik w bok, aby wyknokać przeciwnika do voida. Prosty trik, który warto znać, bo nieraz się przydaje. Przejdźmy teraz do bardziej ogólnych tipów. Pierwszym z nich jest wybór pozycji. Wybór pozycji to kluczowy element w każdej walce, szczególnie na Bedwarsach. Chodzi o to, aby zawsze starać się mieć przewagę w miejscu, w którym jesteś. Jest to trochę jak w hit seleccie, gdzie opóźniasz hit do momentu, gdy będziesz mieć przewagę pozycji, co pozwala ci kontrolować przebieg walki. Warto wyćwiczyć, kiedy najlepiej zastosować ten trik. Czasami lepiej opóźnić atak i poczekać na lepszą pozycję, zwłaszcza jeśli wiesz, że przeciwnik ma lepszą pozycję od ciebie. Następna rzecz, o której powiem, to dragclick. Jeśli masz myszkę, która potrafi short drag clicka albo nawet long drag clicka, to naucz się go robić, bo jest naprawdę przydatny. Nie mówię, że masz od razu robić jakieś good bridge czy nie wiadomo co, ale dragclick pomaga nawet przy zwykłym budowaniu, szybszym stawianiu bloków czy clutchowaniu. Moim zdaniem to najlepsza metoda klikania na prawy przycisk i zdecydowanie warto ją opanować, jeśli na twojej myszce się go da zrobić. Powiedzmy jeszcze o czymś prostszym, czyli block-iny. Zwykłe block-iny to prosta technika, którą niewiele osób stosuje, ale w niektórych sytuacjach może być naprawdę pomocna. Jeśli chcesz, możesz użyć też bloków takich jak endstone czy drewno, które sprawiają, że przeciwnik będzie musiał poświęcić czas na ich rozwalenie. Pomoże ci na spokojnie zniszczyć łóżko.
Przedostatnim trickiem jest tajmowanie twoich hitów w kombie. Kiedy widzisz, że założyłeś już strefę i przeciwnik nie ma co zrobić, zacznij tajmować twoje hity. Nie musisz dokładnie klikać pojedynczo. Po prostu jeśli robisz butterfly clicka, to staraj się każdy hit wyczuć, klikając naraz dwoma palcami. Dzięki temu hity rejestrują się lepiej i łatwiej dokończyć combo. Ostatnim trickiem, który mam dla ciebie, to odwracanie się, kiedy skipujesz przeciwnika. Jeśli skipniesz przeciwnika i jest on blisko za tobą, warto się wtedy odwrócić. Większość osób skupia się wtedy na jak najszybszym dogonieniu cię i kompletnie nie spodziewają się, że nagle się odwrócisz oraz zaczniesz ich bić. To prosty sposób, żeby zaskoczyć przeciwnika i łatwo go zabić. Jeśli dotrwałeś do końca i ten film ci pomógł, to najlepsze, co możesz zrobić, żeby mnie wesprzeć, to zostawić suba, lajka i komentarz. Włożyłem w ten film serio mnóstwo czasu i pracy, więc każda subskrypcja naprawdę wiele dla mnie znaczy. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.